Szanowni Państwo, Święta Bożego Narodzenia powinniśmy spędzić z najbliższymi. W rodzinnej atmosferze zrozumienia, radości, pojednania, niezależnie od wszelkich problemów, z którymi przychodzi nam się mierzyć. Cały rok ciężko pracujemy, gonimy za dobrami doczesnymi i zapominamy. Nie pamiętamy o sobie i bliskich. Świąteczny czas jest doskonałą chwilą na wytchnienie. Powinniśmy się zatrzymać i przeżyć ją wyjątkowo. Wierzę głęboko, że najlepsze święta właśnie nadchodzą. Pełne nadziei, oczekiwania, wielkiej radości, wzajemnego wsparcia, miłości i szczęścia. Każdy z nas może mieć takie święta. Wspaniałe, wzniosłe i mistyczne. Bądźcie pozytywni. Niech wiara da wam siłę, abyście pełni nadziei i optymizmu potrafili pokonać największe przeciwności losu. Wesołych świąt!